Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku. W tym sto trzydziestym drugim odcinku podcastu Pani od Zmiany moim gościem jest Robert T. Zaborowski. Cześć Robercie.
Cześć, witam Małgorzato.
Cześć, cześć. Słuchaj, widzimy się i słyszymy się. Ze słuchaczami to tylko się słyszymy, dlatego że bardzo mnie zaintrygowała Twoja działalność, to co robisz na co dzień zawodowo. Przyznam uczciwie, że też z własnych powodów jestem tym bardzo zainteresowana. Także mam nadzieję, że tak intrygująco trochę zaczęliśmy, ale chcę, żebyś poopowiadał trochę o tym, co robisz, bo wyobrażam sobie, że to może doprowadzić do bardzo fajnych zmian, które można zrobić bardzo niewielkim nakładem. Także będziemy do tego słuchaczy zachęcali. I może na początek przedstaw się tak, jak chcesz, żeby słuchacze o tobie usłyszeli. Powiedz, czym się zajmujesz, co robisz, powiedz, skąd to te w nazwisku.
<laughs> No właśnie, witam wszystkich. Także tak, Robert Zaborowski, tak, tak od urodzenia się nazywam, ale jakiś czas temu właśnie wstając rano, bez, bez, zupełnie bez powodu, dodałem sobie T od Tomasz, czyli T z kropką i to mi się spodobało i od tego czasu, tak mniej więcej od ponad roku, używam właśnie siebie jako marki, właśnie Robert T. Zaborowski. Jakoś mi to lepiej po prostu gra.
Mhm.
I to jest taka decyzja pozornie nieistotna, no być może jeszcze wrócimy do tego, ale ja, ja w miarę często używam właśnie tego terminu, że są takie sprawy, które pozornie nie mają wpływu, a jednak jak się okazuje, że mają. Dla mnie mają. Więc jak już, jak się nazywam, to już wiemy. Natomiast powiem tak, jak mnie postrzegają, normalnie to człowiek nie bardzo lubi mówić o sobie, pewnie nie jestem wyjątkiem, natomiast ludzie postrzegają mnie właśnie jako osobę taką bardzo spostrzegawczą, z taką konstruktywną krytyką.
Mhm.
Ale do tego też jeszcze, że potrafię to, co mam do powiedzenia, przekazać w taki sposób, by on był zrozumiały. To kiedyś była taka sytuacja, że ktoś mi powiedział, że jak chcesz komuś coś wytłumaczyć, to mów tak, jakbyś mówił do siedmioletniego dziecka, ale żeby ono potrafiło wytłumaczyć to samo kropka w kropkę swojemu rodzicowi.
Mhm.
Tej zasady się trzymam i taki jestem właśnie postrzegany w środowisku ludzi, z którymi współpracuję, czy nawiązuję jakieś kontakty, tak oni mnie właśnie widzą. Żeby coś o sobie jeszcze zawodowo, to wielu, wielu lat jestem takim no, freelancerem na takiej zasadzie, że no, robię takie rzeczy, które robi freelancer na co dzień w swojej pracy, czyli ogarniam się w sprawach internetowych, natomiast no, nie w tym kierunku chcę się rozwijać, ale to oczywiście potrafię.
Teraz ostatnio, w ostatnim czasie zajmuję się szeroko pojętymi audytami, chociaż audyt dla mnie to takie dość oklepane już słowo, no niemniej jednak, żeby to było zrozumiałe, to tak, zajmuję się audytami, czyli jakby poprawiam widoczność stron internetowych, daję wskazówki, sugeruję jakieś zmiany po to, żeby było lepiej, żeby były, były lepsze efekty. I gdybym miał siebie nazwać, też bym powiedział, że chciałbym siebie nazwać właśnie takim nawigatorem. Nawigatorem dla e-biznesu, bo to jest taka nazwa jeden do jeden, która mnie jakby nadaje mi tożsamość. I też jedno takie ciekawe stwierdzenie miałem od takiej koleżanki, no teraz już koleżanki, ale byłej mojej klientki, która powiedziała, że Robert, ty to jesteś takim <laughs> latarnikiem, który wskazuje zbłąkanym internautom właściwą drogę. Więc latarnikiem wolałbym się nie nazywać, natomiast nawigator, nawigator e-biznesu to jest coś, co jest do mnie przypisane i, i ta łatka do mnie pasuje, jak ulał.
No dobrze, to już mniej więcej wiemy, czym się zajmujesz i o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Natomiast powiedz, co ostatnio zmieniłeś w swoim życiu?
Tak, więc ja sobie to tak nazwałem nawet, bo kiedyś się sam zastanawiałem nad tym, co zmieniłem, bo miałem wrażenie, że niewiele. Natomiast tak na dobrą sprawę to jest cała ewolucja zmiany. Jak zacząłem się nad tym tak głębiej zastanawiać, z takim efektem kumulacji. Ewolucja zaczęła się podczas pandemii. Pewnie nie jestem pierwszą osobą, która gdzieś podczas pandemii zupełnie zmieniła swój tryb pracy, funkcjonowania i tak dalej. No niemniej jednak u mnie też dwa takie kierunki, w, które, w których pandemia dała się we znaki tak na sto procent. Jedno właśnie to jest kierunek zawodowy, czyli biznesowy. Tak jak mówię, kiedyś robiłem, zajmowałem się tworzeniem stron, sklepów i tak dalej, czyli taka robota, która mnie nie rozwijała, ale potrafiłem się w tym odnaleźć. Natomiast podczas pandemii, kiedy, kiedy jakby był temat zostań w domu, przeszedłem całkowicie w stu procentach na tryb online. Czyli pomimo tego, że miałem, jakby to powiedzieć, że miałem, wykorzystywałem internet w biznesie, to przeszedłem na wykorzystywanie biznesu w internecie. Czyli krótko mówiąc, nie tylko już jako narzędzie, tylko jako sposób na życie i na zarabianie. Wtedy, wtedy dużo, dużo czytałem, dużo się uczyłem, z wielu narzędzi korzystałem, wiele narzędzi testowałem, wielu twórców słuchałem, wielu dostawców programów, technologii jakby odwiedzałem, rozmawialiśmy dużo, korzystałem z ich usług i miałem taką ogromną wiedzę. Takie miałem wrażenie, że po prostu jestem taka wszechwiedza chodząca. Przez dobre kilka miesięcy po prostu nauczyłem się bardzo dużo, aż przyszedł taki moment, że kompletnie wszystko siadło.
sto osiemdziesiąt stopni inaczej. Miałem wrażenie po prostu, że nic kompletnie nie wiem. Odczuwałem taką niesamowitą pustkę. Do tego wszystkiego jeszcze nawarstwiło się to, że jakaś frustracja do mnie weszła. Straciłem w ogóle jakieś poczucie sensu życia, robienia czegokolwiek i też pewnie nie pierwszą osobą w pandemii byłem, która właśnie miała takie doświadczenia. Natomiast ja tego dotknąłem i miałem wrażenie po prostu, że zmarnowałem kilka miesięcy albo nawet jeszcze kilka lat, że wszystko, czego się nauczyłem, nagle zapomniałem. I byłem y, przez długi czas przygaszony y, tym faktem, natomiast był taki moment zwrotny. No, podczas pandemii też robiło się dużo zakupów i na Allegro, ale nie tylko, też w innych sklepach, no bo trzeba było to zamówić, tamto zamówić, mikrofony, et cetera i wiele innych rzeczy. I jak zamawiałem to w sklepach takich, można powiedzieć, prywatnych, komercyjnych, to zauważyłem, że podczas na przykład procesu zamówienia na czymś utknąłem, coś się nie wyświetlało, coś się wykrzaczało i tak dalej, i tak dalej. I doszedłem do wniosku, że dlaczego miałbym nie pomóc właścicielowi sklepu w tym, żeby on sobie to poprawił. I najczęściej to było tak, że po prostu dzwoniłem, rozmawiałem z ludźmi. Niektórzy nie chcieli rozmawiać, ale kiedy się udało porozmawiać, to stwierdzili, że dobrze, że pan zadzwonił, dobrze, że to mi pomogło, w jaki sposób to miało wpływ na polepszenie i tak dalej. I zacząłem zauważać w sobie to, że jednak ta wiedza u mnie jest, tylko że ona się potrzebuje aktywatora. To znaczy, kiedy byłem w tym sam, kiedy byłem całkowicie w tym świecie online, to mi coś nie pasowało, jakby popłynąłem troszkę. Natomiast kiedy miałem możliwość podzwonienia do ludzi, porozmawiania z nimi, jakby mogłem się wtedy wykazać i okazało się, że te zasoby, które mam, że one są i one wypływają w trakcie. I tak by od tego się zaczęło, że dwie rzeczy. Po pierwsze, kiedy zacząłem na głos mówić sam do siebie, to wiedziałem, że mówię z sensem. Może to się wydaje dość dziwne, ale jednak tak i do tej pory to praktykuję, jeżeli coś chcę utrwalić. A druga rzecz właśnie, że rozmawiałem z ludźmi. Czy poszedłem gdzieś do baru, porozmawiałem z kimś, powiedziałem, że na przykład no nie tylko już internetowo, ale że przy tym menu warto było to, warto było tamto. Zacząłem rozmawiać z ludźmi i jakby swój taki zmysł estetyczny wychodził na wierzch. I jakby wiele przez to zyskałem. Natomiast w tym zacząłem się rozwijać. Zacząłem rozmawiać z ludźmi, zaczęliśmy, zaczęliśmy coraz to nowe jakieś takie znajomości nawiązywać i biznesowe. Ludzie mnie też zapraszali na to, żeby albo zrobić taki audyt, albo też na jakieś spotkanie z marketingiem, żeby coś zasugerować. Więc od, od tego się zaczęła moja taka przygoda właśnie z taką poprawą wizualizacji brandu.
Mhm.
I ta zmiana wtedy do mnie dotarło, że To właśnie ta moja taka wielobranżowość, taka, taka multifunkcyjność, że to jest mój atut, bo cały czas myślałem, że to jest jakieś, no nie, że przekleństwo, ale że to jest po prostu coś niedobrego, że tego jest za dużo, mówili sfokusuj się na czymś, idź na etat, rób jedno, a ja potrzebowałem bodźców, żeby się aktywować. I zmiana dokładnie nastąpiła, a w zasadzie kropka nad i, czyli kulminacja, to tu już do Ciebie, Małgosiu, ponieważ w pewnym momencie posłuchałem podcastu i to był pierwszy podcast, którego posłuchałem i akurat na swoje szczęście trafiłem na to, jak mówiłaś o wychodzeniu ze strefy komfortu, a raczej nie wychodzeniu ze strefy komfortu.
Mhm, mhm.
Ja cały czas miałem przekonanie, bo wszyscy mądrzy internetu, wszyscy guru mówili, musisz wyjść ze strefy komfortu, no ale to pięknie rysowali i coś tam strasznie nie pasowało. Natomiast kiedy dotarło do mnie, żeby się poruszać w obrębie tej strefy komfortu, to to ty mówiłaś, żeby naciągać to jak gumę, żeby powolutku próbować, żeby próbować jakby rozszerzać zakres kompetencji, do mnie dotarło w tym momencie, że to, co potrafię, jest wystarczająco dobre i mogę oczywiście powolutku, bez żadnego ciśnienia, bez żadnej presji iść dalej. I to była u mnie przełomowa zmiana i to uważam właśnie ten etap, kiedy dokładnie posłuchałem tego odcinka, to jakby postawiło kropkę nad i, że uznałem, że to jest bardzo dobra zmiana, która ma ogromny wpływ na moje życie, przede wszystkim zawodowe. No do tego
Super, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że mogłam być dla Ciebie inspiracją i że, że słuchasz podcastu. Bardzo mi miło. No właśnie, to może powiedz trochę o tych drobnych zmianach, bo też jestem bardzo dużą zwolenniczką tego, żeby robić małymi krokami pewne rzeczy, żeby niekoniecznie rzucać się na jakieś duże od razu. No i powiedz w takim razie, jak drobna zmiana w obrębie widoczności marki może przełożyć się na całkiem duży sukces.
no właśnie tak, ludzie myślą, że często sukces marki czy sukces strony internetowej najczęściej, że wiąże się właśnie z tym, że zarobię więcej pieniędzy. I oczywiście pewnie tym takim celem ostatecznym najczęściej to jest to prawda. Niemniej jednak ludzie mają różne potrzeby i robią strony czy sklepy, czy pokazują się w internecie z różnych powodów. Albo chcą właśnie więcej zarabiać, więcej sprzedawać, albo chcą być bardziej rozpoznawalni, albo chcą zwiększyć jakby zasięg i rozpoznawalność po prostu marki czy marki osobistej, albo chcą no nawet się dowartościować. Przyznam, że są twórcy, znam, znam teraz już osoby, które robią strony i pokazują, co robią. Absolutnie to jest niekomercyjna działalność, natomiast chcą zabłysnąć, ponieważ są introwertykami, nie potrafią rozmawiać z ludźmi, nie chcą rozmawiać z ludźmi, a są świetnymi fachowcami, poprzez właśnie strony internetowe mogą siebie w jakiś sposób realizować, więc do takich ludzi też dotarłem i to są ich cele. I teraz jest tak, że niekiedy naprawdę drobne zmiany w obrębie, no już mówimy o stronach internetowych, więc zostańmy przy tym, potrafią zrobić dużą zmianę, że to się przełoży. To jest tak jak dźwignia, jak lewar.
Nawiążę tylko, ja kiedyś pracowałem jeszcze dawniej, dawniej przy samochodach, odkręcałem koła, byłem mocno ubrudzony i kiedy przyjechał tir i miałem odkręcić śrubę, nie szło. Natomiast kiedy założyłem taką trzymetrową dosłownie <laughs> rurę na ten, na ten klucz, no to jak się na tym wystarczyło, że troszkę pociągnąłem i śruba się odkręcała. Czyli dźwignia dużo daje i dokładnie to samo jest na stronie internetowej. Mogą być takie bardzo małe zmiany, czyli na przykład e, e, dodanie, e, dodanie klikalnego telefonu, e, który się aktywuje po, po najechaniu palcem, żeby już wybierało numer. To może być dobra zmiana. Dodanie okienku czatu, jakiegoś messengera na stronie, czyli gotowy, Facebook nie trzeba nic kupować, wziąć tam powiedzmy z Facebooka, zainstalować na stronie. Dodanie jakiejś ładnej grafiki, czy zmiana logo, zmiana kolorystyki czcionki, a przede wszystkim kontrastu czcionki względem tła, czyli fontu raczej poprawnie względem tła, już daje ogromną zmianę, że ludzie nie wychodzą od razu, bo trzeba utrzymać uwagę. Jeżeli na tej stronie głównej zrobimy coś takiego, że ktoś wyjdzie z tego, to co byśmy nie mieli dalej, jak pięknie, jak skutecznie, to nam to nic nie da, ponieważ ten człowiek prawdopodobnie nie wróci. Dzisiaj jest taki trend, o którym się mówi właśnie mobile friendly, czyli mobile, mobile first tak naprawdę, że w pierwszej kolejności trzeba tak zaprojektować swoją stronę, swoją markę, żeby była dobrze widoczna na urządzeniu mobilnym, żeby było wszystko pod palcem, żeby kciukiem, za kciukiem podążać po, po ekranie i jednym kciukiem w zasadzie powinno się załatwić wszystko, od spraw urzędowych przez zakupy, po przeglądanie czegoś, po otwieranie galerii i tak dalej.
Mhm.
I teraz są też zmiany, które, które mogą na przykład dać więcej, większą rozpoznawalność, czyli trzeba by było dać wtedy jakieś takie dodatki do takiego wiralowego, wiralowego tworzenia zasięgu, jakieś programy lojalnościowe, które też są absolutnie i bezpłatne nawet, które można umieszczać, że ktoś po kliknięciu, ja polecę tobie, czy szeruję na Facebooku, czy w newsletter twój polecę i ktoś sobie tam wejdzie, zobaczy fajne treści, poleci to dalej. Więc jest parę takich rzeczy, które można zrobić na stronie, one często nawet nie kosztują pieniędzy, wystarczy troszkę czasu, ale przede wszystkim otwartość, żeby chcieć to zrobić. I to są te zmiany, które się potrafią przełożyć na duże efekty.
Ja bardzo jestem Ci wdzięczna za te podpowiedzi, które dla mnie miałeś i na moją str- na mojej stronie i na różnych moich miejscach, gdzie jestem w sieci. Jedna z Twoich podpowiedzi była taka, żeby dać bardzo widoczny link na pierwszej stronie związany z, po-, z postawieniem mi kawy.
Bardzo mi się to spodobało, bo nie pomyślałabym o tym, żeby to uwidocznić gdzieś na mojej stronie, a faktycznie przełożyło się to na efekty. Także jestem Ci bardzo wdzięczna i myślę, że takie właśnie drobiazgi mogą czasami dać bardzo fajne efekty. Ja śledzę Twoje poczynania na LinkedInie, tam, tam się spotkaliśmy i tam najwięcej czytam o tym, co robisz. I czasami używasz takiego stwierdzenia decyzje pozornie nieistotne. Powiedz, co oznacza to, to określenie.
Decyzja pozornie nieistotna, no pierwszy raz to się już właśnie pojawiło w moim imieniu i nazwisku, w zasadzie w kontekście dodania tego T po imieniu od Tomasza. No niemniej jednak najczęściej właśnie te decyzje pozornie nieistotne mają wpływ na, na rezultaty, przyznam, ponieważ o, w, ta, w tym kontekście oczywiście, bo to pewnie ma dużo więcej znaczeń, to stwierdzenie w różnych aspektach, natomiast w kontekście technologii, w kontekście stron internetowych czy marki osobistej również ma to ogromne znaczenie. Z tego względu, że właśnie, tak jak już też wcześniej wspomniałem, zmiana na stronie głównej kontrastu czcionki fontów czy wielkości fontów potrafi wpłynąć na to, czy ktoś na stronie zostanie, czy nie. I teraz wiadomo, że to, czy zostanie na stronie, czy nie, przekłada się tym samym na pożądany efekt, czy tam jak ktoś mierzy konwersję i tak dalej. Więc żeby utrzymać uwagę klienta, i to, to jakby to nawiązuje do tego wcześniejszego punktu, o którym mówiłem, że te zmiany takie, które można zrobić we własnym zakresie nawet, czyli podlinkować telefon, podlinkować maila, dodać okienko czatu, zmienić kontrast fontów względem tła, powiększyć fonty często, albo nawet jeżeli mamy taką stronę, która jest, na którą mogą wchodzić osoby z jakimiś niepełnosprawnościami, czyli żeby strona była widoczna. Teraz też taki standard W C A G, który jest stosowany głównie teraz jest wymogiem dla stron urzędowych, ale też warto zainstalować jakiś widget, czy taki dodatek na stronie, który często też jest bezpłatny, w jakiejś wersji, który pozwoli zmienić kontrast, powiększyć fonty, po, po, podkreślić linki. Są naprawdę takie rzeczy, które można zrobić na stronie, za które często nie wydamy nawet żadnych pieniędzy, poświęcimy troszkę czasu i będą efekty. Na pewno będą efekty lepsze, niż gdyby tego nie było. To masz przykład na tym, na tym przycisku. Skąd ten przycisk, skąd o tym wiem? Z tego względu, że też jakby no, z pasji tego, że chodzę, spaceruję też z autorskiego swojego bloga, takiego będę pisał Johnny Walker i tam będę mówił o korzyściach z chodzenia, krótko mówiąc. I też jako twórca chcę być wspierany przez, przez Postaw Kawę, bo to uważam za fajną formę. I zauważyłem u Ciebie bodajże ten przycisk gdzieś w treści przy podcaście, tak, on był zupełnie schowany, w zasadzie nic nie dał. A ja wiem, że ten przycisk można wyeksponować i dać go na stronę, na stronę główną. I zmiana, która pewnie kosztowała tylko kilka kliknięć, yy, chwilkę czasu, spowodowała teraz, że być może ktoś tam jedną czy drugą kawę postawił i pewnie jeszcze nie jedno postawi. Więc to są takie pozornie istotne, które ja uważam, to na tej zasadzie, czy się schylić po pięć złotych, czy nie, czy po złotówkę.
Mhm.
To jest takie pytanie tego typu. No lepiej się schylić, lepiej mieć złotówkę niż nie mieć.
Oj tak, warto.
No chyba, że kogoś krzyże bolą.
Dokładnie tak. Tak jest. No najtańsza kawa na postaw kawę to pięć złotych, więc zachęcamy, słuchajcie, jeśli macie ochotę i doceniacie to, co robię, to, to postawcie kawę. Natomiast tak się zastanawiam nad tym, co mówisz, bo to, taki audyt, który ty wykonujesz, on może być ob-, odbierany jako taka krytyka, jako wytykanie błędów temu komuś, z kim, z kimś pracujesz. I powiedz, jak ludzie reagują na takie twoje uwagi. Czy oni to traktują jako dobrą monetę i jako taką zachętę do zmiany, czy raczej jako taką właśnie krytykę, źle coś zrobiłeś?
No tutaj przyznam, że zdecydowanie, no chyba raczej nie spotkałem się jeszcze z takim krytycznym podejściem, ale to jest takie, z taką formą krytyki właśnie takiej niekonstruktywnej czy negatywnej, tylko raczej są to, są to bardziej pozytywne emocje. No, zacznę od tej strony, że może ktoś mówić źle albo niekorzystnie, albo powiedzieć, że to nic nie da, albo machnąć ręką wtedy, kiedy nie da sobie porozmawiać przez dziesięć piętnaście minut, powiedzmy sobie. Czyli jeżeli przychodzę do kogoś i sugeruję, że coś by można było zmienić, a osoba jest zamknięta, no to wtedy tak, może ona sobie wyrabiać takie zdanie, że przyszedł kolejny, który chce coś tam ode mnie albo chce wyciągnąć pieniądze. Natomiast jeżeli ja dzwonię do kogoś, bo sam jestem i robię zakupy i utknąłem na jakimś etapie, powiedzmy już czepiając do koszyka gdzieś na jakimś etapie, chcę, żeby to było usprawnione, bo sam będę kupował, pewnie jeszcze nie raz, bo z jakiegoś powodu chcę tam kupić. Natomiast nie, nie każdy chce dać sobie pomóc. I tutaj z tym się nic nie zrobi. I te osoby mogą mówić, mogą mieć takie zdanie, że och, to pewnie coś chce mi sprzedać, tak? Natomiast jeżeli rozmawiam z ludźmi i już przechodzimy do tego meritum, czyli wskazuję konkretnie rzeczy i zawsze to mówię w taki sposób, żeby ktoś to odbierał albo przez to, że e, może coś zyskać dzięki temu, że usprawni, albo że może coś stracić, bo czasami tak, też tak trzeba powiedzieć, może coś stracić przez to, jeżeli tego nie usprawni. E, nigdy nie mówię czegoś takiego, że o, ten programista albo ten freelancer zrobił panu tą stronę źle. To wygląda po prostu tragicznie.
Sam, no właśnie będąc też w tej branży, miałem doświadczenia, że klient, któremu coś zrobiłem, powiedział, że mój informatyk powiedział, że on by to zrobił tak i tak i tak. Dla mnie jako, jako autora, jako twórcy tego dzieła, to była naprawdę ujma. Bardzo źle się z tym czułem. To już pomijam fakt, czy to było zasadne, czy nie, choć najczęściej nie. No niemniej jednak to dotyka, bo łatwo jest mówić i wytykać komuś błędy. No to trzeba było zrobić, jeżeli to jest dobry znajomy. Więc ja nigdy nie mówię komuś tak, no to jest bardzo źle zrobione, to zdjęcie to jest tragedia, w ogóle się nie nadaje, lepiej dać inne, tak? Albo lepiej, żeby pan to w ogóle zdjęcie nie dawał, bo to źle wygląda, tak? Na przykład, no nie, absolutnie. Warto mówić tylko językiem, albo co możesz zyskać przez to, że to zrobisz, albo co możesz stracić, jeżeli tego nie zrobisz. Ja w taki sposób do tego podchodzę i ludzie to oceniają jako, no bardzo im plus. Nie miałem takich negatywnych doświadczeń, o ile ktoś zechciał rozmawiać.
To bardzo rozsądne podejście. Wydaje mi się, że ludzie chętnie widzą korzyści tego, co mogą zrobić, tym bardziej, że te zmiany, o których opowiadasz, rzeczywiście czasami wyglądają na kosmetyczne albo nie zajmują bardzo dużo czasu i energii, więc faktycznie myślę, że warto się im przyjrzeć. A powiedz, czy taki audyt to jest taka jednorazowa usługa, czy to jest jakiś proces pracy? Jak to wygląda?
W zasadzie sam audyt jest raczej usługą jednorazową, to znaczy to często też jest tak, że nawet ja się nie pytam kogoś, czy dzień dobry, ja tu dzwonię do pana, pani z ofertą, bo zrobię audyt, tak? Bo też jest mnóstwo ludzi, sam dostaję takie maile, często spamują ludzie, tak? Zrobimy audyt twojej strony, twojego sklepu i tak dalej. Natomiast ja często robię taki audyt, bo jeżeli zawieszę się na jakiejś stronie i widzę, że tam potencjał duży, a jest coś nie tak, albo ja osobiście na czymś utknąłem, to robię taki audyt i potem dzwonię. Po prostu pytam się grzecznie, czy mogę panu wysłać założenia audytu, tak bardzo wstępnie, żeby ktoś sobie zobaczył, co może zmienić, albo ewentualnie już podczas rozmowy porozmawiamy. I to jest jednorazowa usługa. Jeżeli ktoś chce zrobić sobie audyt, bo no daje zlecenie konkretnie, potrzebuje zrobić audyt social mediów, audyt strony, sklepu, albo wszystkiego, albo jakiegoś wybranego fragmentu, wtedy można zająć się jakąś wyceną i się realizuje. I to jest jednorazowa usługa. Natomiast cały proces później, jeżeli ktoś potrzebuje takich zmian, których sam sobie z tym nie chce poradzić, albo, albo, albo może, ale nie ma czasu na to i że chce, żeby to zrobić, to wówczas jest to proces. I zdarza się, ale to już w wypadku takich większych marek, że robi się co jakiś czas audyt kontrolny, że od razu ktoś zapowiada, to zróbmy może tak, zróbmy ten audyt, zróbmy to, żeby można było prześledzić, czyli ten stan obecny. Przez trzydzieści dni na przykład podepnijmy Google Analytics czy inne narzędzie i zobaczmy, jaki jest ruch obecnie na stronie. Potem zrobimy my sobie sami, załóżmy założenia, które wynikają z audytu, ale zróbmy potem to za trzy miesiące. I zobaczymy, to nie ma wpływu na, na, na cenę, nie ma wpływu na opinię, bo to też zależy od nas, od sytuacji rynkowej i tak dalej, ale sami chcemy zobaczyć, czy po trzech miesiącach będzie jakiś taki rezultat, który jest mierzalny.
Bo niektórzy uważają, że jeżeli czegoś nie można zmierzyć, no to to nie działa.
Mhm.
Więc to się zdarza, natomiast jednorazowa usługa jest wystarczająca do tego, żeby wiedzieć, co należy zmienić na stronie.
Mhm. Świetnie. Powiedz w takim razie, y, o co Cię jeszcze nie zapytałam, a byłoby ważne w kontekście takich audytów czy takiego procesu zwiększania widoczności marki w internecie. Co jeszcze warto byłoby dodać?
To znaczy tak, to tutaj może warto było jeszcze takie, takie dopowiedzenie do tego, że czy ja sam mogę wykonać wszystkie założenia z takiego audytu, bo, bo zdarza się, że ludzie o to pytają, ale wie pan, bo ja się boję, czy będę w stanie wykonać.
Mhm.
No tak, to jest tak, większość zmian naprawdę, większość zmian wykona sobie osoba we własnym zakresie. Tym bardziej, że to jest osoba, która na przykład sama sobie postawiła stronę, albo tam córka postawiła stronę, albo jakiś student bliski z rodziny postawił stronę. Oni doskonale będą wiedzieli, tym bardziej, jeżeli będą to mieli czarno na białym, jakie są sugestie, to oni doskonale będą wiedzieli, co tam zmienić. Natomiast y, często jest tak, że y, osoby mówią, no ja nie wiem, jakbym miał to nagrane, to by było fajnie. Więc czasami robię y, takie, takie, jeżeli mam dostępność odpowiednią, to po prostu potrafię nagrać takie bardzo króciutkie tutoriale. Czyli wziąć, mam jakąś tam stronę testową, najczęściej to ludzie robią stronę na WordPressie, mam taką stronę dla testu, instaluję sobie to, co potrzeba, żeby to mniej więcej wyglądało tak jak tego człowieka na stronie i krok po kroku, dosłownie w kilka minut robię takie nagranie wideo, jak to zrobić samemu. I to jest taka opcja optymalna, bo wtedy ktoś dostaje materiał, siada w domu, krok po kroku robi dokładnie to, co jest na filmiku. I takich filmików dostaje kilka, w zależności od tego, co jest do zmiany czy poprawy. No to na jedno wychodzi w sumie. Natomiast y, też jest tak, że jeżeli są to zmiany, które wymagają jakiegoś y, wejścia głębiej w temat, to też ludzie pytają, czy, czy ja to robię. Tak, ja to robię, czy ja, czy tam mam podwykonawców. W każdym bądź razie jest to możliwe, jeżeli jest dostępność, żeby coś takiego realizować, oczywiście tak, jest to możliwe. Natomiast mówię, większość zmian wystarczy, że ktoś sobie wprowadzi sam, ewentualnie ktoś, kto robił tą stronę, czy te sociale. I taka optymalna forma to jest nagranie właśnie materiałów, dostarczenie, sobie ktoś jeden do jeden obejrzy i, i zrobi, ale też jest opcja oczywiście na full, czyli wykonanie tego.
Myślę, że teraz sporo osób zajmuje się tym, żeby działać w internecie, także myślę, że ten odcinek może być bardzo wartościowy nie tylko dla osób, które mają jakiś własny biznes, ale na przykład tworzą właśnie markę osobistą i starają się zainteresować swoim blogiem, swoim podcastem i wtedy takie drobne błędy, które być może łatwo naprawione, mogą sporo zmienić, mogą być bardzo wartościowe. To powiedz jeszcze na zakończenie, jak się z Tobą skontaktować, gdyby ktoś chciał Ciebie poprosić o radę.
No, najprościej będzie po prostu do mnie zadzwonić, nie wiem, czy podać numer telefonu tutaj, czy...
Pewnie, możesz podać tutaj, możemy podać w notatkach, jak sobie życzysz.
Dobrze, to możemy, mo-, mogę podać tutaj, bo to zależy kto jak będzie słuchał, to jest pięćset siedem zero dziewięćdziesiąt zero zero siedem, to jest taki numer, na który można dzwonić w tej sprawie, żeby o tym porozmawiać tak bardzo indywidualnie, ewentualnie odwiedzić stronę w w w kropka nawigator e biznesu kropka p l i tam oczywiście w zakładce kontakt też będzie można napisać, no, da się skontaktować na pewno, jak ktoś chce.
Mhm. A swoją drogą, swoją drogą polecam też czytanie Ciebie na LinkedInie, bo tam dajesz takie fajne treści, które mogą być też dobrą inspiracją, także myślę, że to jest, e, fajna rzecz. Super, Robercie, w takim razie bardzo Ci dziękuję za te wszystkie podpowiedzi. E, dziękuję Ci też osobiście za to, co mnie podpowiedziałeś, bo było to bardzo wartościowe i myślę, że każdy, kto będzie chciał zrobić jakąś nawet drobną zmianę w swoim, swoim, w swojej widoczności, e, w sieci, może skorzystać z Twoich rad, także bardzo serdecznie zapraszamy i zachęcamy.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję za inspirację, no i też jeszcze raz podkreślę, że bardzo dziękuję za to, co usłyszałem, czyli że nie muszę wychodzić ze strefy komfortu, żeby robić to, w czym czuję się dobrze, pomimo że inni z zewnątrz widzą to może inaczej.
Oj, tak, tak, podpisuję się pod tym obiema rękami. Bardzo Ci dziękuję w takim razie. Dzięki, Robercie.
Ja również dzięki, Małgorzato, pozdrawiam.
Słuchasz podcastu Pani od zmiany.